Wyszedłem na ulicę, żeby sprawdzić, czy ludzie znają znaczenie jednego słowa. Dwóch słów właściwie. Ruska onuca. Tych onuc jest w Polsce coraz więcej. Jak się gdzieś tam przebywa w jakimś Facebooku, to bez przerwy się słyszy, jak ktoś kogoś nazywa ruską onucą, a to najczęściej z racji tego, że on nie popiera Ukrainy. A ten, co popiera, to nie jest tą ruską onucą. Ja chcę zobaczyć, czy ludzie wiedzą, co to w ogóle jest ruska onuca. Czy pani wie, co to jest ruska onuca?
No. Y, ruska akurat.
O, No tak, bo takie, f- f- taki zbitek słów funkcjonuje, że ludzie na ludzi mówią ruska onuca.
Onu... Onuca to wiem, ale dlaczego ruska to nie.
Ale co to jest, czyli?
Y, To kiedyś żołnierze w nogi owijali sobie w buty.
A, i to ponoć było z lnu i, i bardzo zdrowe, lepsze oddychała noga i- od skarpety.
No, być może. Lepsze od skarpetki.
Nosiłaby pani ruskie onuce?
Nie.
Dlaczego?
No bo y, podejrzewam, że bardzo niewygodne.
A, a nie jest pani ruską onucą?
Nie.
Dobra, dziękuję pani bardzo.
Dziękuję.
Czy pani wie, co to jest ruska onuca?
Nie mam pojęcia.
Nigdy nie słyszała pani takiego określenia?
Nie.
Serio?
Jeszcze raz, jak?
Ruska onuca.
Nie, nie słyszałam nigdy.
A na Facebooku pani jest?
Jestem, ale rzadko wchodzę.
A dlaczego pani chodzi? Bo tam się ludzie wyzywają od ruskich onuc. Że to generalnie jest człowiek, który nie popiera Ukrainy, to jest ruską onucą. Ale co to w ogóle znaczy onuca, pani wie?
Nie, nie wiem.
Nie wie pani. Dobra, dziękuję pani. Pytam się ludzi, czy wiedzą, co to jest ruska onuca.
Niestety tak.
Niestety, a co to jest?
E, litera, literalnie czy metaforycznie?
Czy kto to jest? Metaforycznie i literalnie.
Dobrze. E, metaforycznie, no cóż, osoba sprzyjająca realizacji rosyjskich interesów, a literalnie e, wiadomo, co zamiast skarpetek do butów wojskowych się stosowało.
Mhm. No, A, a, ale Ukraińcy też to stosowali i Białorusini. Ukraińska i my Polacy.
A i my, i my, i Polacy, i w ogóle, tak.
To dlaczego ta onuca y, tak na człowieka się mówi y, i to ruska?
Jakoś wydaje.
To, to my polskie onuca jesteśmy?
Nie, myślę, że e, ta akurat propaganda nam tak trochę bardziej śmierdzi.
A, rozumiem. Dobra, dziękuję panu bardzo. Onuca, co to jest?
Nie mam pojęcia.
Nigdy nie słyszeliście takiego określenia? To nic, to dziękuję.
A z jakiej stacji? Bo ja na TVP się nie wypowiadam.
To jest mój blog internetowy. No.
A, o no co wiem, to jest e, taka szmata, którą się owija but, nogi, się owijało i się wsadzało w kalosze. Na wsi.
Kalosze, na wsi. Polskiej wsi? Bo też, bo też mówią coś takiego, ruska onuca.
Tak, albo w gumiaki.
Co to jest ruska onuca?
No jak wie pan co, ja pochodzę z Białegostoku, z Podlaskiego, więc bardzo możliwe, że to jest rusycyzm.
Rusycyzm jakiś. To tam białoruska onuca.
Albo ruska też.
Albo ruska, no tak, bo Ruś, od Rusi.
No właśnie.
Dobra. I to jest jakieś pejoratywne określenie, czy y, o kimś powiedzieć, ty ruska onuco.
Znaczy, nie, no w moim... No nie wiem, no coś co do nóg służy, tak samo jak buty, czy nie jest, czy nogi się stopy kojarzą się komuś czymś negatywnym, ale ja tak tego nie odbieram.
Jak śmierdzą, to wtedy.
No tak, właśnie, jak śmierdzi.
No ale to trzeba myć. Czy w onucy, czy w skarpecie.
Oczywiście. I trzeba prać onuce.
I trzeba prać onucy. Dobra, dziękuję pani bardzo. Czy wiedzą, co to znaczy onuca?
Że skarpetka. Taka, nie?
Skarpetka. No, takie coś, coś ala skarpetkę, zamiast skarpetki.
No tak jak kiedyś się nosiło.
Tak jak kiedyś się nosiło.
No.
A co to jest ruska onuca? Bo teraz takie określenie, że ludzie nazywają siebie nawzajem ruskimi onucami.
Nie mam pojęcia.
Nie ma pani pojęcia. Nie słyszała pani, żeby tak ktoś na kogoś mówił?
Nie.
Ty, ruska onuco.
Nie.
Nie. Dobra, dziękuję pani bardzo. Co to jest onuca? Czy pan wie?
No wiem, no wiem.
Co to jest onuca?
No to jest. E, w sumie trudno mi to jakoś zdefiniować tak dokładnie.
No, a do czego to służy i jak to wygląda?
No, wydaje mi się, że to jest jakiś rosyjski działacz, prawda?
Działacz.
Tak.
A, a to nie jest jakiś przedmiot też? To znaczy, ruska onuca to jest rosyjski działacz.
Nie wiem. Tak, no.
A onuca polska.
To nie wiem, nie mam pojęcia. Nie mam e, tego słowa w swoim zasobie, prawda?
No, Bo to była, to była taki kawałek płótna lnianego, którym się nogę obwiązywało zamiast skarpet dawno, dawno temu.
Mhm.
To tak to dla wyjaśnienia mówię.
A to nie wiedziałem.
A i pan, ale, ale słowo onuca pan znał, tylko jako ruskiego działacza. Dobra?
No tak, bo teraz się tak utarło, prawda?
No tak, tak, tak.
No.
Że ludzie są ruskimi onucami.
Tak.
Niektórzy. Dobra, dziękuję panu bardzo.
Dziękuję.
Onuca. Słyszał pan takie słowo onuca?
Onuca, but yy, w Zakopanem.
Du, but jaki?
Nie, nieważne.
Dobra.
Беларусь.
Białoruś. A, bo ja pytam, ale pan trochę rozumie polski, a ja немножко понимаю ruski.
Так. Так.
Ja pytam Polaków, спрашиваю, что такое onuca?
Не ведаю.
Pan, pan, pan nie zna, co to onuca?
Не. Не.
Soldaty, y, taka skarpeta, y, na, owijało się nogę do buta wojskowego kiedyś.
Мгм. Мгм.
Pan wie? Nie, nie, nie słyszał pan takiego określenia?
Чуў, чуў, слышал.
Słyszał, a no to jednak pan słyszał. Bo u nas Polacy na Polaków mówią ruska onuco. I to jest ten Polak, który nie wspiera Ukrainy, to jest ruski onuca. Co pan na to? Głupie to czy mądre?
Не понимаю, выбачце, не разумею.
No dobra, no. Dobra, okej, nie ma. Idzie jakaś onuca. Dzień dobry, pogadamy chwilę?
Jakie pytanie?
Pytanie jest krótkie. Czy pani wie, co to jest, co znaczy takie słowo onuca?
Nie.
Ja się pytam Polaków.
Nie.
Nigdy pani nie słyszała takiego słowa onuca? A ruska onuca?
Nie.
Też nie?
Nie.
Dobra, dziękuję bardzo. Jak pani nie słyszała, to nie. Czy pan znaczenie, zna znaczenie słowa onuca? Co to jest onuca?
Nie.
Ale słyszał pan kiedykolwiek takie słowo?
Słyszałem chyba, ale n- nie będę zgadywał teraz tak.
Ale nie wie pan, co to znaczy. Bo to używane też jest w takim kontekście ruska onuca. Kto to jest w takim razie ruska onuca?
No okej.
A pan nie wie nawet, co to jest onuca? To ruska onuca to jest to, co pan nie wie, tylko ruskie.
A teraz mogę zgadywać, że coś negatywnego, tak?
No.
Nie wiem, nie, nie chcę strzelać, także.
To jest taka, taki materiał, którym owijało się nogę kiedyś, dawno temu, zamiast skarpet używało do wojskowych butów.
No okej.
No, to już pan wie. Dobra, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Żyjemy w różnych bańkach.
I Jedną z takich baniek jest właśnie określenie ruska onuca, funkcjonujące w tylko określonym kręgu ludzi, a jak się okazuje, większość ludzi nie ma pojęcia, co to jest w ogóle onuca i co to jest ruska onuca. Wiedzą co po niektórzy, że to być może coś negatywnego, ale tylko tyle. Ale z drugiej strony, co w ogóle negatywnego bądź pozytywnego, wartościującego może być w materiale, który okrywa mi nogę?